Co to jest i jak się objawia? Choroba dłoni, stóp i jamy ustnej, Hand, Foot, and Mouth Syndrome, H F M S, jest łatwo rozpoznawalnym zespołem klinicznym, obserwowanym najczęściej u dzieci. Gorączki obserwuje się występowanie pęcherzykowej lub grudkowej osutki na błonie śluzowej jamy ustnej oraz skórze rąk, w tym na powierzchniach dłoniowej i podeszwowej, rycina. Grudkowa osutka może być zlokalizowana także na skórze innych części ciała, na przykład na pośladkach lub tułowiu. Mogą występować łagodne objawy ze strony układu pokarmowego lub oddechowego. Niekiedy zespołowi towarzyszy zapalenie gardła pod postacią herpanginy. Jakie są przyczyny? Przyczyną H M F S jest zakażenie różnymi enterowirusami, w tym najczęściej wirusami Coxsackie A pięć, A dziewięć, A dziesięć, A szesnaście, B jeden, A B trzy oraz enterowirusem siedemdziesiąt jeden, F siedemdziesiąt jeden. Niekiedy udaje się wykazać powiązanie z innymi przypadkami zachorowań, N P, w przedszkolu lub szkole. Większość przypadków ustępuje samoistnie bez jakichkolwiek następstw i ryzyka powikłań w ciągu dwóch do trzech tygodni. Bardziej poważny przebieg choroby opisuje się w krajach południowo-wschodniej Azji, zwłaszcza u najmłodszych dzieci, dziewięćdziesiąt trzy procent. Zakażenie przenosi się przez bezpośredni kontakt z wydzielinami lub wydalinami, choroba brudnych rąk. Okres wylęgania wynosi od trzech do pięciu dni. Objawy pęcherzykowej osutki pojawiają się w dwa przecinek trzy dniu choroby. Zakaźność utrzymuje się do czasu zaniku osutki, ale w kale wirusy mogą być wydalane nawet przez kilka tygodni. W objawowym i gorączkowym okresie choroby dzieci nie powinny uczęszczać do żłóbków, przedszkoli lub szkoły. Przebycie H M F S nie zapewnia odporności, gdyż zespół ten wywołują różne wirusy. Zakażenie jednym z nich prowadzi do powstania tylko specyficznej odporności. Kontakt z osobą chorą nie stwarza znanego ryzyka dla ciężarnej, ale zachorowanie ciężarnej jest wskazaniem do konsultacji lekarskiej. Przestrzeganie zasad higieny jest jedyną drogą do uniknięcia zakażenia. Uwaga! Używane przez niektórych określenie choroba bostońska jest niepoprawne. Wprawdzie w przeszłości zmiany skórne w przebiegu zakażenia Coxsackie A dziewięć nazywano wysypką slash osutką bostońską, ale nigdy nie była ona synonimem H M F S.
Prawdopodobną przyczyną nieprawidłowego nazewnictwa może być analogia do innej wywoływanej przez enterowirusy choroby zwanej poprawnie chorobą bornholmską Bornholm disease, której synonimami są pleurodynia lub mialgia epidemica. Rycina typowe dla H M F S zmiany na skórze dłoni, stóp i herpangina, ze zbiorów Katedry i Kliniki Pediatrii i Chorób Infekcyjnych Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu.